Gontarek Andrzej wita. Co się pan, panie Johnny Bravo i tam ten Marek i tam Armosewus, co się kurwa zatchało, zatchało was? Co wam? Dupy pourywało? No dawać komentarze. Napierdalać filozofa i Beatę, no napierdala! Nad czym się kurwa to napierdala? Co, na rynku mi najebiesz? Ja cię gnido, słowiński czy tam słowicki i tak kiedyś dorwę. Ale to nieistotne. Gontarek Andrzej pozdrawiam. Myślisz, że ja kurwa nie wiem, co, kim ty jesteś? Dla mnie wtedy jesteś taką gnidą z Włocławka. A raczej z Kutna. Bo wy tam się z Kutna robiliście tak Kłodno. To było od dawien dawna, od dziada pradziada było Kłodno. Żeby wam ten, jak mu tam, wójt wleźć w dupę, to sobie zrobiliście tak Kłodno. Było Kłodno i jest Kłodno. Kłóciciele tam byli. Do tego tak było nazwane. A wy to, o, takie jest ta Roza Zielona. Mm, my z Kłodna, o kurwa. Gontarek Andrzej pozdrawia ze spórcą, oszukańcy.